Dobry, z tej strony Katarzyna z gabinetu Natura-med. Co zrobić, kiedy mamy migreny? To jest dość częsty problem, zwłaszcza u kobiet. I od czego tutaj zacząć w pierwszej kolejności? Najczęściej to, co ja obserwuję, mamy zaburzenia na poziomie elektrolitów i niedobór wody w organizmie, czyli najczęściej taka osoba mało pije albo pije dużo kawy bądź innych napojów typu choćby Coca-Cola. Kolejnym elementem jest zaburzona elastyczność naczyń krwionośnych. To, co ja widzę, to bardzo często jest też napięte, napięte mięśnie, szyja do przodu, nieodpowiednia pozycja. I na to polecam masaż czaszkowo-krzyżowy. Można spotkać się ze mną i rozluźnić cały organizm. Zazwyczaj to dużo zmienia. A co do elastyczności, zaczynamy oczywiście od nawodnienia, od dostarczenia dobrych tłuszczy do organizmu, zastosowania pewnego rodzaju ziół, choćby żeńszeń, choćby rutyna, choćby z ziela ruty, witamina C ma tutaj wpływ, ale ja najczęściej szukam przyczyny, dlaczego tak się dzieje. Brakuje nam często jakiegoś kolagenu, brakuje nam często na przykład enzymów, aminokwasów, mamy często nietolerancje pokarmowe i często te problemy właśnie pochodzą z jelit. I to jest kolejny element, na który warto zwrócić uwagę, kiedy mamy migreny. To bardzo często nasze jelita nie funkcjonują tak jak potrzeba. Najczęściej jest zaburzona mikroflora. Może być to SIBO, to zależy jeszcze, jakie macie objawy. Jesteśmy w stanie oczywiście to sprawdzić, stosując badania biorezonanse, które możecie wykonać w gabinecie Natura-med i wtedy, kiedy ja widzę, jakie są przyczyny, jestem w stanie podać Wam taką receptę. Osoby, które mają migreny, bardzo często się stresują. I często jest to też praca na poziomie emocji, na poziomie uświadamiania sobie pewnych rzeczy, na poziomie bycia takim obserwatorem z zewnątrz, co przyniesie mi los, bo niekoniecznie wszystko możecie zmienić, ale możemy zmienić nasze patrzenie na tą rzeczywistość, w której, w której żyjemy i wyciągnąć dobro. Co jeszcze? Często są toksyny związane choćby z pasożytami. I powiem Wam szczerze, bardzo często obserwuję, że osoba, która ma migreny, ma na przykład boreliozę, ma na przykład glistę ludzką, Możecie to sprawdzić choćby po objawach przy, czy przy morfologii krwi. Często brakuje tej osobie żelaza, jest niedotleniona, to kwestia na przykład oddechu albo zatrzymywania oddechu, bo się stresuje. Także zachęcam Was do tego, żeby szukać przyczyny i dopiero eliminacja przyczyn może Wam dać wyzdrowienie. Natomiast stosowanie leków przeciwbólowych nie jest receptą, bo na chwilę działa, zgadzam się, natomiast nie rozwiązuje naszego problemu i bardzo często obciążamy sobie kolejne organy. Szukajcie, a znajdziecie. Pozdrawiam Was ciepło.